Większość ludzi dostaje wypłatę i w trzy dni robi z niej pokaz sztucznych ogni. Boom w Biedronce, trzask na Zalando i nagle z piątku zostaje suchy chleb w poniedziałek. I tak w kółko. Miesiąc za miesiącem, jakby to był sport narodowy. A przecież wystarczy kilka kroków, żeby kasa nie znikała szybciej niż promocje na kebaba. Zamiast być lokatorem w pałacu iluzji, żyję od pierwszego do pierwszego. Można ustawić swoje finanse tak, żeby pracowały, nawet gdy ty leżysz i scrollujesz TikToka. No to zobaczmy, jak się ogarnia wypłatę po polsku, krok po kroku. Partnerem odcinka jest X T B, czyli miejsce, gdzie możesz ogarniać inwestowanie po polsku. Mają konto I K E i I K Z E, żeby inwestować długoterminowo z ulgami podatkowymi. A do tego handel bez prowizji do stu tysięcy euro miesięcznie. Z kodem SOWKA dostajesz darmowy poradnik dla początkujących. Idealny start, żeby twoja wypłata zaczęła wreszcie pracować, zamiast znikać w trzy dni. No i standardowo czas na tablicę honorowych gruchaczy. Dzięki wielkie za wsparcie, zawsze mnie cieszy, że ktoś postanawia dołączyć do tej dziupli gru gru. Pierwsza rzecz po wypłacie? Nie kupowanie nowej koszulki z Zary, tylko policzenie, ile naprawdę kosztuje cię utrzymanie przy życiu. To jest twoje finansowe minimum do oddychania. Wynajem albo rata kredytu, jedzenie, rachunki za prąd, gaz, wodę, internet, abonament telefoniczny, dojazdy. Wszystko inne, od Netflixa po dostawę pizzy, to dodatki, które możesz, ale nie musisz mieć. W teorii ekonomiści powtarzają mantrę. Mieszkanie powinno pożerać maksymalnie trzydzieści procent twoich zarobków, jedzenie dziesięć piętnaście procent, a rachunki i ubezpieczenia kolejne dziesięć procent. Tyle, że w Polsce ta teoria często wali się jak domek z kart, bo jak zarabiasz najniższą krajową, to sam wynajem może kosztować cię pięćdziesiąt, a nawet sześćdziesiąt procent wypłaty i to jeszcze zanim dołożysz do tego prąd i bilet miesięczny. Wtedy statystyczne widełki możesz wyrzucić do kosza, bo twoja rzeczywistość wygląda inaczej. Dlatego najważniejsze nie jest to, żebyś mieścił się w magicznych procentach, tylko żebyś znał swoje liczby. Musisz wiedzieć, jaka kwota co miesiąc idzie na absolutne podstawy. Nie zgaduj, nie na oko. Weź kartkę, Excel albo aplikację bankową i spisz wynajem, rachunki, żarcie, transport. To jest twoja baza kosztów życia. I tu pojawia się brutalna prawda. Dopóki nie masz tej świadomości, to grasz w ciemno. Większość ludzi ucieka od tego jak od kontrolki check engine w samochodzie, bo boi się, co zobaczy, ale w finansach nie ma magii, nie policzysz, to kasa zawsze będzie znikała szybciej niż pojawia się na koncie. A jak już zobaczysz swoje liczby i wyjdzie ci, że baza zjada ci sześćdziesiąt siedemdziesiąt procent wypłaty, to nie powód, żeby się poddać, tylko sygnał, że trzeba działać. Może zrezygnować z rzadko używanych subskrypcji, zmienić plan telefonu albo internetu, może nawet rozważyć tańsze mieszkanie. Trudne, ale czasem konieczne, bo dopiero jak poznasz prawdę o swoich wydatkach, możesz zacząć walczyć o to, żeby coś zostało na oszczędności i inwestycje. Wyobraź sobie, że twoje życie to jazda polską kolejką górską. Niby spokojnie, a nagle łup, firma robi ci redukcję etatów. Auto stwierdza, że sprzęgło nie jest nieśmiertelne, albo dentysta rzuca wyrok kanałówka za dwa i pół koła. I teraz pytanie, masz kasę, czy lecisz po kredytówkę, chwilówkę i błagasz ciocię na Messengerze? Fundusz awaryjny to twoja finansowa poduszka powietrzna. Nie po to, żebyś kupił nowego iPhone'a, bo stary już się wolno ładuje, tylko żebyś nie wylądował na bruku, gdy życie przyciśnie cię do ściany. To jest kasa na prawdziwe dramaty, utrata pracy, wypadek, naprawa auta, rachunek z piekła za ogrzewanie gazem, a nie fanaberie w stylu promka w Media Expert, więc biorę telewizor na trzy raty zero procent. Ile tego ma być? Minimum trzy miesiące wydatków, a jak chcesz spać spokojnie, sześć. Policz, jak twoje podstawowe koszty życia to cztery tysiące, to twoja poduszka to dwanaście do dwudziestu czterech tysięcy złotych i nie, nie musisz tego mieć jutro, to się buduje cegiełka po cegiełce, nawet pięć stów miesięcznie wrzucane do skarpety robi robotę. Gdzie to trzymać? No na pewno nie w słoiku zakopanym pod garażem. W Polsce masz kilka opcji. Konto oszczędnościowe w banku, oprocentowanie cztery sześć procent, szybki dostęp do kasy, nie jest to kokos, ale bezpieczne, Dobre na krótkoterminowe trzymanie, jak wiesz, że nie będziesz ruszał, obligacje skarbowe, szczególnie inflacyjne, czteroletnie albo dziesięcioletnie, dla ludzi, którzy chcą ochrony, a nie emocji, jak na giełdzie. I teraz najlepsze, większość ludzi myśli, po co mi fundusz awaryjny, przecież mam kartę kredytową. Tak, jasne. I to jest dokładnie tak, jakbyś mówił, po co mi pasy bezpieczeństwa, skoro mogę wyjść przez przednią szybę. Przykład z życia, masz trzy tysiące funduszu awaryjnego, rozwali ci się pralka. Kupujesz nową, kasa z poduszki, śpisz spokojnie. Nie masz funduszu, biegniesz do Providenta, pożyczasz dwa koła, oddajesz trzy i pół, a pralka pierze twoją godność razem z gaciami. Fundusz awaryjny to nie jest opcja, to jest obowiązek. To różnica między snem spokojnym a snem przerywanym przez telefony windykacji. To twój airbag, który sprawia, że po finansowym zderzeniu czołowym możesz jeszcze wstać, otrzepać się i iść dalej, zamiast zbierać zęby z chodnika. Dług to taki pasożyt. Wchodzi do twojego życia w białych rękawiczkach, daje ci nową lodówkę na raty zero procent i kartę kredytową na wszelki wypadek. A potem zaczyna wysysać twoją pensję szybciej niż inflacja zjada twoje oszczędności. Polska klasyka, karta kredytowa na osiemnaście procent. Debet w koncie, który miał być na czarną godzinę, a stał się twoją codziennością. I oczywiście chwilówki, bo przecież nic tak nie mówi stabilna przyszłość, jak pożyczanie dwóch tysięcy i oddawanie pięciu. Największy problem? Dług kradnie ci przyszłość. To nie ty zarabiasz, to bank zarabia na tobie. I to dużo. To jakbyś co miesiąc oddawał haracz tylko po to, żeby mieć zaszczyt bycia biednym. No dobra, ale jak z tego bagna wyjść? Masz dwie strategie i obie brzmią jak obiad u babci. Metoda pieroga, czyli zaczynasz od najmniejszego długu. Tak jak od najmniejszego pierożka z talerza. Wchodzi lekko, daje ci satysfakcję, że coś ubyło i motywuje, żeby iść po następny. Bo jak zobaczysz, że jeden zniknął, to nagle nabierasz apetytu na kolejne. Metoda cebuli. Zaczynasz od długu z największym oprocentowaniem. Boli jak obieranie cebuli. Łzy same lecą, ale za to od razu pozbywasz się tego, co najbardziej śmierdzi i kosztuje. Finansowo najlepsza opcja, potniesz największe odsetki, zanim one zetną ciebie. Przykład z życia. Masz dziesięć tysięcy długu na karcie kredytowej oprocentowanej na osiemnaście procent. Spłacając tylko minimalne raty, oddasz piętnaście tysięcy i będziesz się z tym bujał latami. Bank będzie się śmiał w głos, a ty będziesz chodził jak zombie do roboty, żeby oddać kolejną ratę. I zapamiętaj, dług nie jest twoim kolegą. To nie jest pomoc finansowa, to jest finansowy nowotwór. Albo go wytniesz, albo on wytnie twoją przyszłość. Dlatego zanim zaczniesz marzyć o dywidendach, E T F-ach i wolności finansowej, najpierw musisz zabić te pierogi i obrać te cebule. Inaczej twoje finanse zawsze będą śmierdziały jak stary bigos w lodówce. Masz już fundusz awaryjny, ubiłeś długi, gratulacje, możesz wreszcie przestać biegać za własnym ogonem i zacząć robić coś, co naprawdę zmienia życie. Inwestować. Bo odkładanie kasy na zwykłym koncie oszczędnościowym w Polsce to trochę jak trzymanie kabanosa w lodówce. Niby jest, ale jak go wyciągniesz po miesiącu, to i tak jest suchy i bez smaku. Inflacja i tak ci go zje. Inwestowanie to jedyny sposób, żeby twoje pieniądze przestały być ofiarą, a zaczęły być twoimi niewolnikami. I tu wchodzi do gry największa magia finansów. Procent składany. To nie jest bajka dla ekonomistów, tylko matematyczny potwór, który potrafi zamienić małe wpłaty w gigantyczne kwoty. Wrzucasz regularnie kilka stówek, a za dwadzieścia lat budzisz się z portfelem, który robi za twoją prywatną drukarkę pieniędzy. No dobra, ale jak to zrobić w Polsce? Mamy własne wehikuły i trzeba je traktować jak narzędzia w skrzynce majstra. I K E, wrzucasz kasę, inwestujesz, a jak dotrzymasz do sześćdziesiątki, to nie płacisz podatku Belki. To tak jakby państwo powiedziało, no dobra, nie zabierzemy ci części zysków, ale tylko jeśli wytrzymasz i nie wypłacisz wcześniej. I K Z E, jeszcze lepsze dla niecierpliwych, bo daje ci ulgę F I T tu i teraz. Wrzucasz kilka tysięcy rocznie. Odpisujesz od podatku, czyli państwo oddaje ci część kasy, a potem możesz ją znowu wrzucić i powtarzać cykl. To taki legalny cheat code na P P K, program, który w Polsce ma P R gorszy niż T V P Info, ale mechanizm jest prosty. Wpłacasz trochę, pracodawca dokłada, państwo dokłada. To są darmowe pieniądze. A jak coś jest darmowe i nie wymaga sprzedaży nerki, to bierzesz. P P E to samo co P P K, tylko bardziej dla dużych firm. Jeżeli masz, to korzystasz. Bo to dodatkowa kasa do emerytury. Zwykłe konto maklerskie dla tych, którzy nie chcą żadnych limitów i bawią się w inwestora na własnych zasadach. Minus podatek Belki. Plus wolność, możesz kupować co chcesz i kiedy chcesz. I teraz klucz. Inwestowanie to nie wybieranie akcji dnia, to systematyczność. Ustawiasz się jak robot. Co miesiąc idzie kasa na inwestycje. Nieważne, czy rynek rośnie, czy spada. Bo najważniejsze jest to, że ty budujesz nawyk.
I zapamiętaj, to nie jest sprint, tylko maraton. Jak liczysz, że za rok będziesz milionerem, to równie dobrze możesz kupić los na loto. Ale jeśli dasz czas procentowi składanemu, to nagle okaże się, że kasa zarabia więcej niż ty w robocie. A wtedy możesz patrzeć, jak znajomi jęczą, że nie da się nic odłożyć w Polsce, a twoje konto spokojnie rośnie. To są narzędzia, to jest fundament. A co do nich wrzucać, o tym dopiero za chwilę. No dobra, masz konto maklerskie, a w głowie pytanie, w co ja mam do cholery wrzucić kasę? I tutaj większość ludzi wchodzi w tryb jasnowidza z bazaru. A może C D Projekt, bo kiedyś fajnie rosło? A może K G H M, bo dziadek miał akcję? Efekt? Portfel wygląda jak koszyk z promocji w Biedronce. Przypadkowe, rozjechane i na końcu do kosza. Dlatego zamiast bawić się w wróżbitę Macieja, masz trzy proste ścieżki. E T F-y na świat, kupujesz cały glob w pakiecie. M S C I World, S and P pięćset to jak abonament na cały sklep zamiast jednego batonika. W środku Apple, Microsoft, Amazon i cała reszta. Jak ktoś upada, inni rosną, a ty śpisz spokojnie. Polskie krowy mleczne, czyli spółki dywidendowe, Orlen, P Z U, P K O, Kęty nie są sexy jak Microsoft, ale co roku dają dywidendy. To taki finansowy pasywny dochód. Kasa wpada, a ty możesz udawać, że pracujesz nad sobą. Miks E T F-y plus polskie spółki dywidendowe. Z jednej strony globalne bezpieczeństwo, z drugiej nasza swojska kiełbasa z G P W. I teraz najważniejsze, jak zacząć. Nie kombinuj. Polecam X T B, bo masz konto w pięć minut, zero prowizji do stu tysięcy euro miesięcznego obrotu i możesz kupować zarówno E T F-y, jak i spółki z G P W czy U S A bez zbędnej filozofii i bez wbijania się w papiery dłuższe niż lalka Prusa. A ile wrzucać? Nie musisz walić pięciu tysięcy miesięcznie. Wystarczy dwieście trzysta złotych. To mniej niż nowy zestaw ciuchów z Sinsaya albo weekend na melanżu, tylko że po melanżu zostaje kac i zdjęcie zrobione w toalecie, a po E T F-ie zostaje procent składany, który rośnie jak drożdże w cieście. Przykład, wrzucasz dwie stówy miesięcznie przez dwadzieścia lat. Efekt: portfel, który zaczyna sam sypać dywidendami i zyskami, a ty możesz patrzeć, jak znajomi wciąż szukają okazji w totolotu. Bo na końcu inwestowanie to nie gra w ruletkę, to bardziej jak sadzenie drzewa. Dziś wygląda jak patyk, a za dwadzieścia lat daje ci cień, owoce i darmowe drewno na ognisko. I wiesz co? Im wcześniej zaczniesz, tym szybciej będziesz siedział pod własnym drzewem, popijając piwko z dywidendy, a nie szukając monet pod kanapą. Większość ludzi działa tak. Wpada wypłata, nagle czują się jak szejk z Dubaju. Trzy dni hulanki, a potem desperackie pytanie, gdzie się podziały pieniądze? I odpowiedź jest zawsze ta sama. W kebabie, w paczkomacie i w subskrypcji, której nawet nie używasz. Dlatego jedynym ratunkiem jest automatyzacja. Automatyzacja to taki finansowy pies pasterski. Ustawiasz mu kierunek, a on pilnuje twoich owiec. Czytaj złotówek, żeby nie uciekły na manowce. Nie musisz być geniuszem, wystarczy parę kliknięć. Najpierw rachunki, ustaw stałe zlecenia na wynajem albo ratę, prąd, gaz, internet to jest priorytet, bo jak nie zapłacisz, to zostajesz bez dachu nad głową i prądu do ładowania telefonu. Potem poduszka, co miesiąc idzie przelew na konto oszczędnościowe, lokatę albo obligacje. Nie zastanawiasz się, nie kombinujesz. Poduszka rośnie sama, a ty możesz udawać, że masz dyscyplinę. Następnie inwestycje, podłącz konto bankowe do maklerskiego, na przykład w X T B, ustaw stałe zlecenie i co miesiąc leci kasa w E T F-y albo spółki dywidendowe. Nie zastanawiasz się, czy rynek rośnie, czy spada. Inwestujesz jak automat, a procent składany robi resztę. Na końcu dopiero zachcianki, czyli kasa na życie, kebaby, piwo i te wszystkie must have z Allegro. I tu masz prostą zasadę. Co zostaje po automatycznych przelewach, możesz przepalić. Ale najpierw oszczędzanie i inwestowanie, potem zabawa. Dlaczego to działa? Bo zabijasz największego wroga twoich finansów, ciebie samego, emocje, wymówki, a dziś wyjątkowo wszystko znika, bo system już robi swoje. Automatyzacja to jak ustawienie autostrady dla pieniędzy. Nie musisz stać na skrzyżowaniu i ręcznie kierować ruchem. Wypłata wpada, system rozdziela, kasa idzie tam, gdzie trzeba, a ty nawet nie zdążysz jej dotknąć. I dzięki temu nie kończysz miesiąca z dramatycznym, gdzie się podziały moje pieniądze, bo automatyzacja to nie luksus, to jedyny sposób, żeby twoje finanse przestały przypominać memy o Polaku po wypłacie. Piątego dnia miesiąca szampan i sushi, a piętnastego suchy chleb i woda z kranu. I to tyle. Sześć prostych kroków, które mogą sprawić, że twoja wypłata przestanie znikać szybciej niż ciepłe bułki z Biedry o siódmej rano. Najpierw ogarniasz, ile naprawdę kosztuje twoje życie, potem budujesz poduszkę bezpieczeństwa, bo życie zawsze rzuci ci pod nogi banana. Dalej Mordujesz długi, które tylko żerują na twojej pensji, później wchodzisz w inwestowanie. Bo trzymanie kasy na koncie to jak próba ogrzania mieszkania świeczką. Wrzucasz pieniądze w E T F-y i spółki dywidendowe zamiast w kolejną paczkę chipsów, a na końcu ustawiasz automatyzację, żeby to wszystko działo się samo, bo sam sobie nie ufasz i słusznie. Proste? Proste. Tylko że proste nie znaczy łatwe, bo większość ludzi dalej wybierze Netflixa zamiast Excela i chwilówkę zamiast poduszki finansowej. I dlatego większość będzie żyła od wypłaty do wypłaty. Ale jeśli ty ogarniesz te sześć kroków, to za parę lat twoja kasa zacznie pracować na ciebie, a nie ty na raty i rachunki. A jak ci się wydaje, że to za trudne, to przypomnij sobie, że trudne jest też życie bez kasy. I wtedy nagle oszczędzanie nie wygląda tak źle. SOWKA out. Jedna sprawa. Nie jestem doradcą inwestycyjnym, nie mam licencji, certyfikatów, ani magicznej kulki. Także wszystkie inwestycje robisz na własną odpowiedzialność, a materiał to wnioski. Sówki.